Nie udało mi się otworzyć drzwi.
No to znajdziemy inną drogę.
Ale tu trzeba wracać może.
To ten wóz. Teraz czujesz, jak pachnie cynamonem?
Aha, czyli miałam rację co do tego magazynu.
Który z nich to Hortensja?
Ten wysoki.
Koniec przedstawienia, Tule. Oddawaj pieniądze.
Przedstawienie? No właśnie. Obserwowałem cię od początku, ale myślałem, że jeśli mnie wyśledzisz, przyjdziesz sama. Powiedziałaś mu już, kim jesteś? Nie? Na pewno chętnie posłucha. Mów. Mów, albo każę połamać ci palce.
O co tu chodzi?
Oto, że madame Sasza łyknęła bajeczkę o hodowcy pieczarek jak pelikan cegły, a powinna być mądrzejsza. To jak? Opowiesz mu sama, dla kogo szpiegujesz w Novigradzie, czy wolisz to wykrzyczeć?
Zostaw ją i odsuń się już.
Niech no który przytrzyma Wiedźmina i ustawcie go tak, żeby miał dobry widok. Nie dajesz mi wyboru.
Uff, dobra robota. Rzeczywiście nie podejrzewałam go, a on musiał rozgryźć mnie już dawno.
Niziołki bywają nieprzewidywalne.
W każdym razie udało się. A teraz co do podziału pieniędzy.
No właśnie, co to za propozycja ma mnie skłonić, żebym się z tobą podzielił?
To już nieaktualne. Razem zdobyliśmy te pieniądze i dlatego podzielimy się pół na pół. Wiesz co? Zapraszam cię na kolację do Zimorodka. Ja stawiam. Trzeba uczcić mój ostatni dzień w Novigradzie.
Wracasz do Nilfgaardu i to dlatego potrzebowałeś tych pieniędzy.
Widzę, że się domyśliłeś.
Nie do końca udało ci się pozbyć akcentu.
No cóż, chyba będę musiała się przekwalifikować, bo jeśli jestem spalona w Novigradzie, to... Ech.
A kim byłaś, zanim zostałaś szpiegiem?
<laughs> Już nie pamiętam. A tak w ogóle to możesz mi mówić Kantarela.
To twoje prawdziwe imię?
No, prawie.
Bardzo chętnie.